Kochani, bardzo serdecznie Was witam na kanale yy, Oczami Konia i bardzo Was chciałam wszystkich pozdrowić, ale jak chcecie, żebym kogoś osobno pozdrowiła, piszcie na, w komentarzach i nie zapomnijcie pod koniec łapki w górę. No ale zacznę od, na koniec wiecie toczek i w ogóle zacznę od pudełka, bo się bardzo śpieszę, więc jakiś szybki filmik. Pudełko, o, muszę mieć z, z pudełka, zamykadło, jak mówię. Piszę tu szczotki dla konia, są naklejki, na pudełku też, więc szybko tak odwrócę pudełko już tak w ogóle. Jest arbuzik, kredą to malowałam z nudów. Pudełko wygląda tak. Wszędzie naklejki, naklejki, naklejki. I to jest, znajduje się w tym. Więc widzimy się za chwilę. To, to wyciągłam. To wam tak pokażę, tak szybko pokażę. No i pierwsze to są rękawiczki. Mm, rękawiczki są takie turkusowo-niebieskie i mają brązowe. I oczywiście kropeczki tak wyglądają z bliska. No nie będę ich zakładać, bo nie mam też czasu. Później można na jakimś filmiku zobaczycie. I ciekawi was, co to jest, przepraszam, tak, za jakąś, za jakość w tym pudełku. Ciekawi was, co ja na, mam na pewno, więc otworzę. Mam gumki, mało gumek, bardzo mało. Tu będą gumki, spinki, takie różne. Nieważne. Gumki to są takie dla konia, żeby rozwiązać. Nie są końskie gumki, ale nieważne. Różowe, wiem, a mam ogierka. Drugie, co bardzo, bardzo Wam polecam, bo ja to stosuję. Zamiast kupować za pięćdziesiąt złotych szampon, żeby koń był czysty, zależy jakiego macie, ja używam Bambino, tak, żel do mycia, mm, mycia ciała i włosów. Myłam go dzisiaj tym, przepraszam chwilę. Przepraszam, ale była babcia, mnie woła i ja akurat bardzo was, bardzo, bardzo was za to przeszkadzam. Postaram się jakoś to zmontować. Szampon, no bardzo wam też go polecam. Mam go dzisiaj go konia, no i w ogóle już teraz użytym, bo tylko tyle was. Ale nie? Przepraszam, tata wołał. No i w ogóle. No, to bardzo, bardzo. A słyszycie samochód? Bardzo, bardzo was przepraszam, nieważne. Szampon Bambino albo Bambi, też wam polecam. Następną rzeczą jest moja szczotka, to jest szczotka z Jotka, już trochę brudna, jak widać. Przykleję na nią naklejki nudów. Przerozbijam. I szaro-czarna. Ja nie mam zestawu takiego dopasowanego, po prostu tak byłam na targach, targach końskich, jak może będę jechać, to, to nagram, bo dziś w tym miesiącu będę jechać. Będę zamawiać. Tutaj naklejka jedna się wkleja, nieważne. No i bardzo jest użyteczny, mam już ma rok i bardzo, bardzo się przyda.
No i mam twardą szczotkę. Też tutaj mam naklejki. Taki materiał fajny, tęczowy. Naklejki marchewka, jabłko, tylko takie koniki. Jest trochę zepte, bo już mamy rok. No i to jest twarde włosie. Naprawdę to jest twarde włosie. Bardzo fajne. Nie jest zbyt miękkie. Ale bardzo się przydaje, jako miętka też. Będę miała Magic Brush, więc też będzie z niej. Tu mam takie czerwone skrzydło, które dostałam z Adama Targa, bo miałam akurat urodziny. Też naklejki z nudów bardzo się przydaje, jak widać. Naklejek idealne. Naklejka czy bez sklejki na to skrzydło. Kolejna to jest miękka szczotka, bardzo mięciutka. Też ma naklejki i tu ma skórę. Mhm. Okej, i mam skrzydło, na pewno to jest skrzydło metalowe. Samą dwójkę, bardzo zepsute, bo jak zawsze jakieś kiedyś konia. No i akurat takie ten. Ja użyłam to do czyszczenia innych szczotek albo do czyszczenia konia. Tak to wygląda. Będzie długi filmik, mówię wam, długi. Teraz szybko to pokazuję. Yy, psikadełko nie do konia, ale do skóry, do czyszczenia siodła mam. Z Niemiec, wujek mi przywiózł. No i kopyska jest fioletowa. Też ma po dwóch stronach naklejkę. Takie włosie i takie coś. No słuchajcie, było chyba. Jest fioletowa, więc skoro zostało strasznie. O, jeszcze jedna szczotka, którą jest twardo miękka jak Magic Brush. To jabłuszko jest metalowa. Znalazłam ją w domu, choć nie miałam wcześniej konia. No i też bardzo się przydaje do czyszczenia. Więc wszystko. Tak wygląda od środka pudełko. Więc wszystko Wam pokażę, jak jest w środku. No, więc zacznijmy od toczka. Chyba jeszcze kryję i pokażę Wam recenzję przygotowań. W ogóle ta toczek bardzo szybko, bo się bardzo śpieszę. I w ogóle i to jest toczek. Ma daszek, od razu mówię, że z Fuganzy. No i jest fioletowo ciemny. Ma, jak widać, obróbki różowe, tak szybko, bo się bardzo śpieszę, więc obejrzyjcie sobie. I ma biały daszek. I firma Fuganza i ma takie wentylator, tak jak ja na to mówię. Z tyłu też ma. No po to chyba, żeby głowa się nie pociła, jak dobrze mówię. No i tu jest taka rączka. No ale czasem tą rączkę muszę ją tak robić, żeby mi tutaj nie wbijało się. Zaraz wam pokażę, jak ja w nim wyglądam i w ogóle. To ma fajną taką miękką tą, żeby się bródka mi nie, nie sznuki, żeby mi nie obcierały. No i tutaj ma czarne, czyli taką piankę, żeby głowa, jak spadnę z konia, nie bolała i Czarną robię, więc ja pokażę, jak wygląda, więc widzimy się za chwilę. Na moja głowa jak albo jak dynia w tym, bo sobie lubię i lecę wam wpiąć warkoczyka, rozpuszczone włosy lub zwykłą płaską kitkę, nie takiego kucyka, ponieważ boli przy zakładaniu i muszę ją przedłużyć, bo niestety nie mogę dopiąć, bo bym się udusiła, więc widzimy się za niedługo. Do zobaczenia! Pa, pa! I nie zapomnijcie o łapkach w górę, subskrypcjach i komentarzach. To pa!